Dobrze, przepraszam za e, małą przerwę, tę informację, że niestety chyba nas na YouTubie nie słychać, więc tutaj będziemy kontynuowali z naszymi klientami z e, Click Meeting, e, czyli najbardziej chyba niezawodnym źródłem przekazu informacji. Dow Jones po raz trzeci nam w, ostatnich, w ciągu ostatnich paru tygodni doszedł do szczytu. Mogą Państwo nie pamiętać, natomiast ja wcześniej nie miałem rozciągniętej tej linii, linii oporu, ale tutaj jak no, technika dosyć mocno nam zadziałała, odbiliśmy się delikatnie od, od wcześniej podwójnego szczytu. W chwili obecnej to już jest potrójny. Natomiast tutaj jestem dosyć mocno przekonany do tego, iż jest to kwestia czasu, abyśmy również na indeksie Dow Jones ujrzeli nowe, nowe maksima. Zwłaszcza że w przypadku R S I no nie przebiliśmy nawet jeszcze względem tej pozycji siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt, przepraszam, na wyprzedaniu. Teoretycznie M A C D zostało przecięte w tym miejscu jako, jako sygnał sprzedaży, teoretycznie, faktycznie, ale raczej, e, raczej korekcyjnie. Zdecydowanie lepiej wygląda Nasdaq i e, Nasdaq osiągnął swoje A T H ponownie e, co kilka dni regularnie. Natomiast tutaj warto zauważyć, iż przez ostatnich parę tygodni mieliśmy sytuację, w którym, w której żaden z amerykańskich indeksów nie mogło przebić swoich wcześniejszych A T H, wcześniejszych, mówię, z początku roku, przed wprowadzaniem taryf przez, przez Donalda Trumpa. A w tym samym czasie Amery-, europejskie, przepraszam, indeksy pokazywały swą względną wyższość i siłę nad rynkami amerykańskimi. Teraz zdaje się, że to się obróciło. Mamy Nasdaqa, który jest na, na nowym A T H i to nowe A T H w zasadzie nie jest przerwane żadnymi głębszymi korektami. Proszę zauważyć, że jak już tutaj ruszyliśmy do ataku na wcześniejsze maksima, de facto również proszę zauważyć, że mieliśmy tutaj podwójny szczyt, to bez żadnej kon-, większej konsolidacji, bez żadnego większego cofnięcia, czy zatrzymania, czy chociażby spowolnienia, weszliśmy na nowe poziomy. Konsolidacja dopiero zaczęła się na nowych, wyższych poziomach i owszem, procentowo to może i nie jest dużo wyżej niż wcześniejsze A T H, bo to są cały czas poziomy od półtora procenta do mniej więcej trzech. Natomiast to cały czas nam pokazuje, Słabość przede wszystkim nie niedźwiedzi do tego, aby atakować czy, czy, czy próbować tutaj wyprzedawać rynek i prawdę mówiąc nie ma się co dziwić, bo przez ostatnie pół roku mieliśmy tak wiele negatywnych czynników, które mogły doprowadzić do jakiejś regularnej, długo czy średnioterminowej bessy, które kompletnie zostały przez rynek e, zmitygowane. Także w chwili obecnej wydaje się, że wydawać się może, że byki faktycznie tą, e, tą przewagę mają, e, natomiast ewentualne korekty cof, cofki na indeksach można wykorzystywać przede wszystkim do zajęcia długich pozycji. No na pewno nie podchodziłbym tutaj kontrariańsko, czekając na bessę, no bo skoro mamy, umówmy się, średnie dane makro, to, to czeka nasz bessa. No wydaje mi się, że takiej, takiej sytuacji nie ma i wbrew pozorom te złe dane makro mogą być, czy są już widać kolejne, czy będą jakimś triggerem na, na Jeroma Powella do tego, aby faktycznie ten cykl rozpoczęcia stóp procentowych, obniżenia stóp procentowych, przepraszam, zacząć. Pewnie jeszcze już po części, po części w, w cenach, przepraszam, mówię Nasdaqa, byliśmy na, na S and P, natomiast Nasdaq faktycznie wygląda tutaj praktycznie bliźniaczo, czyli poza tą różnicą, że faktycznie tutaj w przypadku Nasdaqa, jakbyśmy sobie przyciągnęli opór, to w przeciwieństwie do, do S and P tutaj mieliśmy konsolidację przy szczytach, natomiast ona została faktycznie mocno pokonana i równie mocno utrzymujemy się na szczytach jak, jak w przypadku S and P, czyli bez większych, bez większych korekt, bez żadnej takiej siły czy przewagi ze strony niedźwiedzi. I rzut oka teraz na, na DAX-a. DAX-a, który faktycznie był zdecydowanie silniejszy w wcześniej, we wcześniejszych okresach, bo szybciej atakował, mocniej atakował O T H, szybciej znalazł się na, na A T H i się to w zasadzie powoli zaczyna mitygować, gdyż proszę zauważyć, że jesteśmy mniej więcej na poziomach konsolidacji wcześniejszego A T H, delikatnie wyżej. Natomiast nie pobiliśmy tego pierwszego rajdu, który zakończył się mniej więcej na początku lipca, mniej więcej dwa tygodnie temu. Od tego czasu mieliśmy korektę mniej więcej trzyprocentową, ale zeszliśmy pod wcześniejsze A T H.
Zbliżyliśmy się też do średnich bardziej. I to widać, że delikatnie tutaj indeksowi niemieckiemu brakuje tej, tej pary do tego, aby, aby ponownie atakować A T H. Natomiast to jest przede wszystkim kwestia czasu. Nie zakładam, abyśmy tutaj przeszli chociażby w jakąś formację horyzontalną, czy ujrzeli jakąś głębszą korektę. No, jeżeli na siłę będziemy próbowali znaleźć tutaj na przykład w tej formacji R G R-a, dodam jeszcze raz na siłę, tak, bo to już jest trochę wyszukiwanie tego, co się chce zobaczyć na indeksie, a nie, a nie jego w pełni obiektywna interpretacja. No to być może faktycznie e, możemy zauważyć, tutaj oczekiwać na jakąś korektę do mniej więcej dwadzieścia trzy osiemset, dwadzieścia trzy dziewięćset e, punktów na, na DAX-ie. Jeżeli do takiej sytuacji dojdzie, ja wykorzystywałbym to jako momenty do zajęcia przede wszystkim pozycji długich. Jeszcze raz to powtórzę, przy tak mocnym, przy tak mocnej hossie, przy tak dynamicznych wzrostach, z którymi mamy do czynienia, pomimo gospodarczych i politycznych zawirowań nie grałbym przeciwko rynkowi. Natomiast jeżeli się okaże, że w jakimś sposób się, się mylimy, no to wtedy oczywiście możemy próbować wykorzystywać tę sytuację, dopóki natomiast jesteśmy w hossie, w tej hossie się utrzymujemy. No, skoro jesteśmy na, na europejskim rynku, jeszcze rzut oka na, na WIG dwadzieścia, bo tym razem on się zachowuje lepiej niż, e, niż DAX. E, Wcześniej wspominałem o delikatnym R G R-ze, który był tutaj roz, rozrysowany. Mniej na siłę niż było to przed chwilą w przypadku DAX-a, chociaż czas zapewne był ten, był ten sam. Delikatne wypicie in minus z tego R G R-a jako no, takie, takie fałszywy, fałszywy sygnał w zasadzie sprzedaży. Dlaczego? Bo proszę zauważyć, że chociażby ta świeczka nam całkowicie zniwelowała wcześniej tę lukę, tę lukę hossy, ale potem od razu praktycznie regularny rajd, rajd w górę o kolejnych dziesięć, dziesięć procent. To się pokrywa również i z wynikami, i z zachowaniem wielu polskich spółek szczególnie notowanych na, na WIG dwadzieścia. Tutaj absolutnie nie widzę powodów do tego, aby w jakiś sposób wieszczyć spowolnienie na, na, na polskie giełdy. Wyceny również wskaźnikowe, jak ceny do zysku, ceny do wartości księgowej pozostają na bardzo godziwych poziomach. Więc jeżeli faktycznie dojdzie do korekty, bardziej już jako pochodna tego, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych, No to oczywiście wykorzystywałbym to jako kolejną okazję do nieco tańszego zakupu czy indeksu, czy, czy polskich akcji. Bo że jak jesteśmy na polskich akcjach, to rzut oka na, rzut okiem spojrzymy na, na P K N Orlen, który wcześniej też omawiałem już od długiego w zasadzie czasu. I wcześniej twierdziłem, że żadna większa korekta nie nastąpi na wycenie Orlenu, przynajmniej do czternastego lipca. Ten czternastego lipca to jest dividend day, czyli dzień przyznania dywidendy spółce. Natomiast widzę, że nawet ten czas przyznania dywidendy dalej nie, nie wygenerował jakiegoś negatywnego ruchu na Orlenie. Dalej mamy regularne, regularne wzrosty. Proszę zobaczyć, że to od tych minimalnych wycen, które mieliśmy na poziomie mniej więcej czterdziestu sześciu złotych za akcję, do dzisiaj wzrośliśmy już o przeszło dziewięćdziesiąt procent. Oczywiście było to, nie, nie obyło się bez korekt, natomiast to był czas trumpowskich taryf, wtedy no, praktycznie większość aktywów, przede wszystkim akcyjnych na wycenie uległo mocnej, mocnej korekcie. Zakres cenowy, do jakiej może dojść Orlen, znaczy tak, przede wszystkim to, co trochę mnie może nie niepokoi, ale zapala jakąś, no przynajmniej żółtą tą lampkę, to to, że ta hossa praktycznie nie, nie była przerwana żadną większą, większą korektą. Więc myślę, że poziom tych krótkoterminowych szczytów, które mieliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, to jest kwestia naprawdę dni, bo to jest raptem pięć procent, więc na wcześniejszy wzrost cen na poziomie dziewięćdziesiąt jeden procent jest praktycznie żaden, e, żaden ruch. Natomiast docelowo myślę, że na Orlenie też będziemy testowali A T H na poziomie około stu trzydziestu pięciu złotych. No to tutaj mamy potencjał. Oczywiście tutaj mówimy o średnim i długim terminie, ale to jest cały czas pozostaje nam pięćdziesiąt cztery procent w wzrostu. Dywidenda, o której wcześniej wspominałem, na którą już jest za późno, żeby, żeby się w, w chwili obecnej Państwo zapisali, no to jest sześć złotych na akcję, więc to jakby jest przy obecnej wycenie dodatkowo około siedem procent in plus do, do bieżącej ceny, więc spółka bardzo atrakcyjna. I ona pozostaje atrakcyjna też jeszcze z jednego bardzo ważnego względu. Ona wskaźnikowo, czyli cena zysk, wartość księgowa, Pozostaje dużo tańsza niż swoja czy europejska, czy amerykańska konkurencja. Fakt, na amerykańskiej giełdzie wskaźnikowo praktycznie wszystko jest, jest droższe, natomiast Orlen pomimo tego, iż jest po bardzo pokaźnym wzroście, nadal na wskaźnikach pozostaje tani. I przeskoczmy, skoro jesteśmy na Orlenie, nie wiem, czy mi, to tak może jeszcze z polskiej spółki, jeżeli mi tutaj wykres nie, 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 nie zginął, pozostając na polskiej giełdzie jeszcze wspomnę, bo to też regularnie wspominam o tej spółce, jest Mirbud, czyli spółka, spółka budowlana, bardzo dużo zamówień publiczno-prywatnych, a teraz wygrało kolejne przetargiem. Natomiast w pewnym momencie ona zaliczyła dosyć srogą korektę, bo to był zjazd od szczytu do, do około przeszło dwadzieścia procent. To był czas, w którym Mirbud zaczął negocjować ze Skarbem Państwa cenę wykonania z jednego z przetargów, które na chwilę obecną wykonują poniżej kosztów swoich poniesionych na zakończenie inwestycji. Czy im to wyjdzie, czy nie, nie wiem, natomiast spółka jest na tyle zabezpieczona finansowo i przetargowo na przyszłość, że sobie spokojnie tutaj radzi. Doszliśmy technicznie w zasadzie na, do wsparcia na poziomie dwanaście, około trzynastu złotych na akcję. Odbiliśmy się tu, rozrysowano się piękny R G R. I w przypadku tej spółki myślę, że to też jest kwestia czasu, aż będziemy widzieli nowe te krótkoterminowe A T H, bo chyba ona miała kiedyś swego czasu wyższą wycenę, czyli potencjał jeszcze na plus blisko piętnaście procent wzrostu. A przepraszam, jeszcze jedną swoją drugą negatywnym czynnikiem, który tutaj doprowadził do tej deprecjacji tej ceny, był poza tym wcześniejszym czynnikiem negocjacji cen, była też bardzo niska dywidenda, którą spółka postanowiła wypłacić. A tak, przez inwestorów, którzy w tej spółce byli przyzwyczajeni do dywidendy, zapewne było odebrana negatywnie, natomiast patrząc przez pryzmat tego, ile spółka realizuje projektów, do ilu startuje przetargów, no to, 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 to trat, utrata aktywów na, na, na wypłatę zysków w chwili obecnej faktycznie byłaby irracjonalna, więc ja tego absolutnie nie postrzegam jako, jako coś negatywnego. E, ropa, e, bo przed chwilą był Orlen, więc e, trzymajmy się ropy. Natomiast ropa aktywem, nie licząc sytuacji na Bliskim Wschodzie, kiedy mieliśmy tutaj gigantyczny wcześniej wzrost procentowo, no bo od, od dołka po knotach do, do szczytu mieliśmy plus czterdzieści procent, natomiast zostało to momentalnie zmitygowane o połowę, czyli klasycznie, klasyczna analiza techniczna nam tutaj wychodzi, gdzie zniwelowaliśmy połowę tej fali wzrostowej i przeszliśmy do konsolidacji. Krótkoterminowo faktycznie można tutaj dostrzegać jakiś, jakiś potencjał do wzrostu, natomiast w, w aspekcie ropy ja chyba bym ten wykres analizował przede wszystkim na interwale tygodniowym.
A tutaj jesteśmy mniej więcej w połowie, ale jednakowoż trendu spadkowego. Mniej więcej na Bollingerze też jesteśmy w połowie, dotknęliśmy, no ale dobra, ta średnia akurat tygodniowa to nie ma tutaj znaczenia. Natomiast z plusów jest to, że pozostajemy faktycznie ponad tymi poziomami tutaj rozrysowanymi jako takie długoterminowe wsparcie od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Być może faktycznie jest to jakiś poziom tej konsolidacji ropy na pułapach cenowych, które zobaczymy w dłuższym terminie. Tu mieliśmy bardzo negatywne wybicie, które dawało nam technicznie przynajmniej do zrozumienia, iż ropa może dalej spadać, być może nawet do poziomu trzydziestu pięciu dolarów za baryłkę. To jest niebywale nisko, natomiast proszę pamiętać też o tym, że ropa, zresztą z każdym aktywem tak jest oczywiście, natomiast ropa, żeby rafinerie działały, no to też są koszty wydobycia, koszty rafinacji tej ropy. One są oczywiście uzależnione od tego, czy jest to Arabia Saudyjska i wystarczy wbić kilo na pustyni, żeby nam ropa wypłynęła, czy jest to Rosja, czy są to Stany Zjednoczone. To te koszty są, są odmienne i myślę, że tutaj te poziomy ropy, które teraz obserwujemy, będziemy obserwowali jeszcze dalej. Ja tu, prawdę mówiąc, nie widzę żadnego na chwilę obecną poziomu do zajmowania jakiejkolwiek pozycji, czy w dół, czy w górę, więc prawdę mówiąc ropę bym na chwilę obecną zostawił z boku. Złoto. I tutaj w końcu zaczyna robić się ciekawie. Dlaczego? Dlatego, że po dosyć dynamicznym wzroście, z którym mieliśmy do czynienia od początku roku, złoto przeszło nam do konsolidacji. I jak mniej więcej ze względu na urlop dwa tygodnie temu prowadziłem ostatni webinar, to tutaj nie mieliśmy tak ładnie wyrysowanego trójkąta. Mieliśmy wsparcie, opory, ale złoto przeszło do konsolidacji. Ja wówczas mówiłem, że ze złotem często jest tak, że ono po dosyć dynamicznym, czy ogólnie dynamicznym wzroście przechodzi do wielo, czasami nawet kwartalnej konsolidacji, gdzie ze złotem nie dzieje się nic, być może jak teraz z ropą. Ale zaczyna nam to wyglądać pozytywnie. Dlaczego? Dlatego, że formacja trójkąta zazwyczaj, czy przynajmniej statystycznie częściej kończy się wybiciem w górę, a zakres wzrostu zazwyczaj jest równy zakresowi wcześniejszej fali wzrostowej, czyli jeżeli tutaj mieliśmy wzrost od załóżmy dwóch i pół tysiąca dolarów do połowy, załóżmy liczmy do trzy tysiące trzysta, czyli około osiemset dolarów, Teraz jesteśmy na poziomie mniej więcej trzy tysiące czterysta. No myślę, że naprawdę tezą może odważną, to akurat długoterminowe wykresy już nam nic nie dają, natomiast myślę, że akurat odważną tezą, ale nie pozbawioną jednak sensu będzie to, że czeka nas atak na cztery tysiące dolarów na kwartał, może dwa, natomiast zobaczymy, jeżeli wybijemy się z tego trójkąta, to, to na pewno mocno można pomyśleć o zajęciu długich pozycji ze stop lossami oczywiście poniżej trójkąta, żeby też nas w takich delikatnych świeczkach nie wywiozło, i utrzymywanie tej pozycji przez okres, okres dłuższy. Natomiast często jest tak, że w przypadku tej formacji mamy fałszywe wybicie w dół. Na chwilkę przeskoczę na Bitcoina, bo mieliśmy taką sytuację na Bitcoinie. Gdzie nasz tutaj Bitcoin jest? Mamy tutaj Bitcoina. Na Bitcoinie mieliśmy taką sytuację. Proszę zauważyć, że był wcześniej rozrysowany przeze mnie trójkąt. Dokładnie ta sama teza, którą teraz mam na złocie, czyli że większe prawdopodobieństwo wybicia się górą i potem zakres wzrostu równy tej fali wzrostowej. Czyli tutaj mieliśmy, załóżmy, wzrost z siedemdziesięciu pięciu do stu trzech, czyli około osiemnaście tysięcy dolarów. E, więc teraz mamy plus trzy, jesteśmy na dziewiętnaście tysięcy, więc jeszcze pewnie z pięć tysięcy dolarów mamy lekkiego potencjału dalszego, dalszego wzrostu, ale mieliśmy to fałszywe wybicie, tak jak jest to teraz obserwowane na, na złocie. No to przy okazji sobie zrobiliśmy bitcoina. Bitcoin cały czas, tak jak mówię, pozostaje jeszcze w, w, do utrzymywania najlepiej pozycji długich, jeżeli zostało ono zajęte jeszcze w tym, w tym trójkącie. Podobna sytuacja teraz ze złotem. Czy skończy się tak samo? Oczywiście tego na sto procent nigdy nie wiemy, natomiast analiza techniczna podpowiada nam, że takiego scenariusza możemy oczekiwać. No to skoro złoto, to i srebro. I tutaj e, technicznie wszystko wygląda jednak dużo lepiej, bo mamy hiperbolę zwyżkującą. Co w przypadku srebra, i tutaj już musimy spojrzeć nawet na wykres miesięczny, bo e, to bo więcej nam mówi po prostu. E, myślę, że będziemy testowali to, to te, te pięćdziesiąt, e, pięćdziesiąt dolarów na, na uncji. Natomiast ja powiem Państwu szczerze, ja nie lubię tego typu sytuacji techniczne, bo jeżeli mamy do czynienia z hiperbolą zwyżkującą, A z czymś takim zaczynamy mieć, czy już mamy do czynienia, to proszę zauważyć, że w tego typu formacjach korekty też bywają duże. Tak, nawet tutaj mieliśmy korektę szesnaście procent. Tu mieliśmy korektę siedemnaście procent. Jakąś mniejszą, ale to znowu osiemnaście procent. Jakbyśmy sobie przejrzeli, spojrzeli na wcześniejszą podobną formację na, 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 na srebrze, akurat tę sytuację <laughs> pamiętam bardzo dobrze, no to tutaj też mieliśmy gigantyczne, gigantyczne korekty, więc srebro myślę, że na baja, ale chyba najlepiej fizyczne albo, albo zwykły E T F z fizyczną replikacją, bo w przypadku C F D i tego typu formacji cenowej ja bałbym się zajmować tutaj jakiekolwiek długie, długie pozycje. Chwilę omówiliśmy Bitcoina, więc nie będę do niego wracał, ale spójrzmy sobie jeszcze na, na Ethereum. Jak wcześniej rozmawialiśmy na temat Bitcoina, wcześniej, że dwa tygodnie, miesiąc temu, to mówię, że technicznie ta konsolidacja, z którą mieliśmy tutaj do czynienia, wygląda bardziej negatywnie niż, ta, niż ten trójkąt, z którym mieliśmy do czynienia na Bitcoinie. Natomiast Ethereum można po części no, traktować jako jakąś pochodną Bitcoina, a być może teraz dostałbym po głowie od kogoś, kto się lubuje w, w kryptowalutach, natomiast to była daleko idąca przenośnia, <laughs> dodam. Natomiast ja wówczas stwierdziłem, że jeżeli dojdzie do wybicia ceny na Bitcoinie, to Ethereum zostanie pociągnięte również w, w górnym kierunku. Tutaj mieliśmy fałszywe wybicie w dół, podobnie jak wcześniej w omawianym Bitcoinie, tylko technicznie tu miało to większe prawdopodobieństwo. I kolejny piękny rajd wzrostowy, załóżmy, z, nigdy się nie łapił szczytów i dołków, więc załóżmy z połowy tej fali, tej, tej konsolidacji do dzisiaj mamy wzrost, do teraz mamy wzrost około czterdzieści trzy procent. To jest dużo nawet jak na, jak na Ethereum. Jaki zakres, zakres wzrostu? Nie będę zdziwiony, jeżeli będziemy tutaj testowali te wcześniejsze szczyty na poziomie tam powyżej czterech tysięcy dolarów. Zresztą procentowo to na Ethereum naprawdę nie jest już dużo, bo to jest około dwunastu do trzynastu procent. Możemy oczekiwać pewnie jakiejś konsolidacji tutaj, a no i potem może, może nawet te cztery tysiące osiemset czy pięć tysięcy dolarów. Czas oczywiście pokaże, natomiast tutaj proszę pamiętać, że my jako inwestorzy mamy bardzo taką naturalną tendencję do tego, aby nie doceniać zakresu wzrostów na, podczas hossy.
czy spadków również podczas bessy, jeżeli jeszcze myślimy, że jest to korekta. No i też jakiegoś zbyt negatywnego patrzenia na, na rynek. Nie mam tutaj rozrysowanego kakao, ale aż tak dobrze przynajmniej, natomiast rzut oka też na kakao, bo ono od dłuższego czasu wygląda bardzo negatywnie i myślę, że w przypadku kakao ten trend tutaj będzie kontynuowany, trend, trend spadkowy. Nie wiem, czemu ja tutaj trójkąt narysowałem, to w zasadzie właśnie to jest, dlaczego go rozrysowałem, dlatego że czasami chcemy widzieć to, co widzimy na indeksach, a nie to, co na, na, co na nim faktycznie się znajduje. W każdym razie zakres spadku kakao, myślę, że żeby kwestia czasu, aż będziemy testowali tutaj te, te poziomy, czyli nawet sześć tysięcy trzysta, czyli potencjał do spadków jeszcze na siedemnaście do osiemnastu procent. Czy warto to shortować? Nie wiem, bo korekty też potrafią być, być dosyć duże. Z mojej strony to tyle. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. To troszeczkę ubolewam, że chyba na YouTubie nie poszła ta, ta transmisja, ale musimy coś z informatykami sprawdzić, bo no nie jest to pierwszy raz. No i zapraszam Państwa w takim razie na kolejne spotkanie w poniedziałek. Życzę miłego weekenda, miłego weekendu, udanych inwestycji i przede wszystkim odpoczynku w nadchodzących tych dwóch dniach wolnych. Także dziękuję, życzę miłego dnia. Do usłyszenia. Pozdrawiam.